Nie tylko politycy mają problemy z garniturami. Warszawianin Mirosław K. nabył garnitur za własne pieniądze, bowiem nie należy do żadnej partii, a nabył go w celu wystąpienia w nim na własnym ślubie. Pan młody uwierzył sprzedawcy, że garnitur, który sobie wybrał, wygniótł się podczas transportu, ale jak mu powiedziano w sklepie, powieszony w szafie ułoży się jak niemowlę do snu. No cóż, zakochani są łatwowierni, szczególnie przed ślubem. Mimo tych zapewnień garnitur, który pan Mirek miał na sobie jedynie w czasie ceremonii, marszczył się szczególnie na szwach i pan młody wyglądał z tyłu jak morda buldoga i tak też się czuł. Sklep nie uznał reklamacji. Być może dlatego, że był to garnitur artystyczny, taki garnitur happening, garnitur instalacja i on miał się marszczyć, bo uszyto go nie na maszynie do szycia, tylko na siewniku na przykład, albo, albo na szybko. My w Polsce, i tu uwaga, gładko przechodzę do rozprowadzania takiego prymitywnego porównania związanego z garniturem i polityką, lepsze mi nie przyszło do głowy. A więc my w Polsce jesteśmy w sytuacji tego warszawianina. Zafundowaliśmy sobie niezły garnitur polityków, garnitur w znaczeniu grupa, rozumiemy się? Mam tutaj na myśli ten garnitur jednorządowy, obecnie obowiązujący, który marszczy się, rozłazi się w szwach, pruje się na opozycję i pije, tak, pije. A mówił premier przed wyborami, wybierzcie nasz garnitur, będzie pasował wam jak ulał. No i ulał. I leje do dzisiaj. Kiedyś, słuchajcie, doczekamy się garnituru na naszą miarę. Chociaż może jaka miara, taki garnitur? Nie wiem.